Dzisiaj idziemy na nosal.
Ja nie. Ekstra.
To ja. Czemu idziemy na nosal? Chciałem wam pokazać Zakopane z góry. Myślę, że to będzie najlepszy pomysł, bo Zakopane się trochę zmieniło. Zakopane, jakie znaliście, już nie istnieje. Na dole przy wejściu na szlak mamy drogowskaz, który pokazuje, że wejście na nosal zajmie nam równą godzinę. Tak, my to może zrobimy trochę dłużej, bo tutaj się troszkę rozgadamy. O, tam mamy Giewont. O tutaj, tu w tym miejscu jest Giewont, gdzie mój paznokieć. Tak więc kolejka na Giewont jeszcze nigdy nie była tak blisko kolejki na Giewont. Wow. Wow. Tam są owieczki. O 6 wyszliśmy na szlak. Na razie nie spotkałem nikogo na Nosalu. Jest niedziela. Teraz jest gdzieś, nie wiem, 6:15, 20 może. Cisza, nie ma nikogo. Na dole na parkingu widziałem, kilka osób wystartowało. Ochoczo do góry. Więc jakiś tam ruch jest. Tu mamy kolejne formacje skalne. Tu mamy kolejny ząbek. Tu mamy kolejny ząbek. Jeden, drugi. Jeden, drugi. A tam jest chyba szczyt, tak mi się wydaje. Zawsze patrzyłem na te skały, zawsze widziałem te skały, jak się idzie tam do Doliny Gąsienicowej. Jak się idzie w Kuźnicach tamtą asfaltową, to zawsze patrzyłem na te skały, ale ja nawet nie widziałem, że tędy jakiś szlak idzie. Że da się tutaj wejść. Idziemy dalej.
Tak szczerze to najgorsze do przezwyciężenia ostatnio dla mnie w górach jest poranne wstawanie albo nocne wstawanie. Jak ktoś ma 300 czy 500 kilometrów tutaj w Tatry i chce tak na dzika przyjechać rano, jeszcze ktoś jeździ najczęściej samotnie, tak jak ja, to najwięcej mnie to kosztuje sił, żeby po prostu wstać w nocy. I ile razy mi się nie udawało, że miałem jakiś plan i w końcu nie jechałem. Nie wiem, czy to kwestia tego, że już mi się góry nudzą, czy się starzeję, nie wiem. Nie jestem jakiś mega stary, ale powiem wam szczerze, że coraz mniej mi się chce w nocy wstawać i jechać. Jakbym był jeszcze z kimś ugadany, że dobra, jedziemy, to jeszcze by było łatwiej się zmotywować. Ja mam akurat 200 km, jeszcze nie jest źle, ale jak ktoś ma 500, jak tam słyszę, jadą z nadmorza czy gdzieś, nie wiem, czy bym to przeżył. Mówię szczerze, więc jak ktoś ma podobny problem, mało osób o tym mówi, to nie jesteście sami.
Mariusz Max Kolonko, trochę bardziej na luzie, ale ciągle mówię, jak jest. Nowy Jork.
Jak tego naszego śpiącego rycerza nie obudził koronawirus czy aktualna kondycja polityki, to nie wiem, co go obudzi. Chyba kolejny hymn śpiewany przez Edytę Górniak, bo chyba nic innego mi nie przychodzi do głowy teraz. Jesteśmy na szczycie już na pewno. Tatry wyglądają pięknie. Jeszcze z tej perspektywy ich nie widziałem. I naprawdę warto. Ale szczególnie podoba mi się tutaj ten wylot tej doliny tam na końcu to miejsce naprawdę wygląda bardzo ładnie. To jest taki betonik, widzę, z jakimiś takimi drutami. Pewnie sobie ktoś, coś tutaj pewnie było, nie wiem. Jakiś kompas, jakaś kapsuła, czy coś i ktoś sobie wziął na pamiątkę, czy no nie wiem. A jeszcze, tak jak mówiłem, tak jak obiecałem, pokażę wam Zakopane, jak wygląda, jak się odrodziło po ponownym napływie turystów i otwarciu TPN-u. Już wam pokazuję, tylko trochę wyczyszczę ekran, bo jest trochę brudny.
Ja Was zapraszam na napisy końcowe. Powodzenia w górach, do zobaczenia na szlaku albo na moim kanale. Na razie.